Dzień dobry, dzień dobry. Jak widzicie, nasza przyczepa chyba jest gotowa do wyjazdu. A tym razem zabieramy Was na kemping do Energylandii. W samej Energylandii byliśmy już kilkanaście razy, bo mamy do niej dosyć blisko, ale kemping otwarto bodajże w zeszłym roku i momentalnie zebrał bardzo fajne opinie, w związku z czym postanowiliśmy sprawdzić, jak jest na miejscu, jakie tam są warunki. Podobno jest super, zobaczymy. Także w tym vlogu zabieramy Was na Camp czterdzieści cztery do Zatora, do Energylandii. Zapraszam. Camping Route czterdzieści cztery, bo tak brzmi jego pełna nazwa, zlokalizowany jest bezpośrednio przy Energylandii. Jest kempingiem bezobsługowym, to znaczy nie znajdziecie tutaj recepcji. Wjazd polega na pobraniu biletu przy bramkach i wybraniu miejsca, w którym chcecie stacjonować. Możecie wybrać parcelę wyposażoną w przyłącze prądu, wodę oraz suszarkę na pranie, albo miejsce w części nieparcelowanej. Cena za pobyt to sto czterdzieści dziewięć złotych za dobę, czyli pełne dwadzieścia cztery godziny, niezależnie od tego, czy podróżujecie w dwie osoby, czy na przykład w dwie osoby i trójkę dzieci. Każda następna godzina to koszt piętnastu złotych. Po dziesięciu godzinach system nalicza Wam pobyt jako kolejną dobę. I zobaczcie, dojechaliśmy na miejsce. Już wczoraj nic nie kręciłam, ale jest ósma rano, więc pora wstawać. Energylandia jest czynna od godziny dziesiątej. Kemping jest yy, po części parcelowany. Jest bardzo dużo parcel. Po prostu wjeżdżacie, bierzecie bilecik i szukacie sobie wolnej parceli. Jeżeli nie znajdziecie, możecie stanąć na części wolnej, która jest też troszeczkę dalej. I tu mamy budynek z sanitariatami, a tam dalej mamy świetlicę. Te dzieci już biegają. I tu jest kino. Dzieci oglądają bajki, zobaczcie.
No i jest też, są toalety. O. Cudowne mają te malutkie drzwi, zobaczcie. Są normalne drzwi i tutaj są malutkie drzwi. Drzwi w drzwiach. Nie wiem, czy będzie to widać, ale ekstra sprawa. Tu mamy wiatę, kawiarnię, mini market, napoje, mini melts, lody. Zobaczcie, tu możemy sobie kupić kawę albo jakieś podstawowe rzeczy typu plastry, A P A P, ręczniki kuchenne albo grę Monopoly. Pokażę Wam teraz jeszcze pralkę, pralnię. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie będzie. Tu jest pralnia. W pralni jest żelazko, pralka. I tutaj już można sobie zakupić środki czystości do tego prania. No, zobaczcie, jak ta pralka wygląda. To nie jest taka zwykła pralka, to jest pralka w stylu amerykańskim. I zobaczcie sobie te sanitariaty, jaki wypas. I z boku sanitariatów macie miejsce do mycia naczyń. Nie jest ono zbyt duże, ale patrzcie, tutaj całą tą, cały ten urok tego kempingu robią szczegóły. Miski dla psa, ognisko, które wczoraj się paliło. Ja wam też nagrałam, jak kemping wygląda w nocy, bo też ładnie wygląda. Te wiaty. Naprawdę bardzo fajne, przyjemne miejsce.
Dobra, jak jesteście na kempingu, to okresowo możecie korzystać z tego przejścia tutaj. Czyli widzicie, tutaj jest kemping, a tutaj jest przejście przez baseny. Możecie normalnie sobie wejść na bilety. Zamknięte. Tu mamy sanitariaty, ale one są zamknięte. Może są dopiero przygotowywane, wiesz, do otwarcia. A tutaj mamy chemiczne W C i to jest ta część nieparcelowana, o której Wam wcześniej mówiłam. A teraz sobie zobaczcie, jak wygląda kemping wieczorem. Tu są wiaty. Przed chwilą się paliło ognisko. Są też kije do kiełbasek, więc można skorzystać. My już powoli kończymy naszą przygodę z Energylandią i kempingiem. Bardzo Wam to miejsce polecamy. Kemping jest naprawdę super, nie ma się do czego doczepić. A Wy sobie zobaczcie jeszcze z tarasu widokowego, jak duży obszar zajmuje Energylandia. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeżeli film Wam się przydał, podobał, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcjach. No i do zobaczenia w następnym jakimś fajnym, mam nadzieję, miejscu. Trzymajcie się, cześć!